Cześć kochani, dzisiaj zrobimy sobie taki mały relaks z krzyżówką. Dwie krzyżówki za pięć euro, krzyżóweczki kupowane pod rząd. Numerki tych zdrapek to już Wam pokazuję. Dziewiąty i dziesiąty, także zobaczymy, jak one nam dzisiaj wypadną. Trzymajcie kochani kciuki. No i zabieramy się za zdrapywanie. Mam nadzieję, że dobrze będziecie wszystko widzieć. Także drap. Więc mamy literki A i U na dobry początek. Początek czy koniec, bo ja te zdrapki zawsze od końca zdrapuję. Mamy E i C. E też bardzo dobra literka, ale jakoś zbyt dużo ich nie ma akurat w tej. Dalej mamy K M. Dalej drapiemy W i S. Mamy O i D. Jakiś popruch. Tutaj nam się tworzy pierwszy wyraz. Dalej. L Q. Tutaj tworzy nam się wyraz. W było.
Dobra, to tyle. Dalej mamy T i P. Tutaj nam się tworzy drugi wyraz. Tu było U jeszcze. I nam brakuje Z i J. Nie wiem, czy gdzieś widziałam. Z i J, nie kojarzę. B, Y. Y mamy w bonusie. Tutaj jeszcze. Tutaj A było, przegapiłam. Przedostatnia to jest G. I ostatnia H. Jest trzeci wyraz, super. Zdrapeczka się zwróciła. Tu jeszcze było B, ale nie było N. F nie było. X nie było. R I N nie było. F też nie było, także tu mamy jeden, tu mam drugi, tu mam trzeci wyraz, a w drugiej krzyżówce tutaj nam się układa drugi wyraz, ale trzeciego niestety nie widzę. B było, ale nie było N, nie było V, R. No dobra. W bonusie było pięć stówek, ale mamy zwrot na tej zdrapce pięć euro, także jeszcze gdyby ta druga wygrała, no to odcinek by się zwrócił, no ale zobaczymy, jak będzie. Drapiemy. P i C, L X. No X to by się w tamtej przydał.
N i V. Dalej mamy A i F. Jest F, jest A, tutaj w bonusie. I tutaj nam się tworzy wyraz. Jeszcze to było L, G i U, S i K, no to R. I będzie bonus, jeśli dadzą. Dobra, tu nam się układa wyraz. Tutaj mamy S. To było K. Tutaj. Tutaj jeszcze było S. H i Z. O B. Dalej mamy M. Przedostatnią. Drugi wyraz tutaj. I ostatnia W. Tutaj mamy. Ale to jest drugi.
No i tak, zabrakło tutaj, by zabrakło I, I, D, A, R w bonusie piętnaście euro. T nie było, D nie było, I, R. No tak samo tutaj Y by się przydał. D, I. No dobra, wychodzi na to, że ta jest pusta, no ale wygrana była w jednej, także jedna się zwróciła. Yy, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zachęcam do zostawiania subskrypcji, łapek oraz komentarzy. A na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!